Targi branży fitness. Jest to 8. edycja tych targów i muszę przyznać, że frekwencja w tym roku dopisała. Na pewno była to dużo większa frekwencja niż w zeszłym roku. Od strony samych wystawców, jak również i od strony odwiedzających. Mieliśmy też duże zainteresowanie naszym stoisku franczyzowym, wielu potencjalnych franczyzobiorców. Prowadziliśmy również prezentację naszego modelu franczyzowego. Więc podsumowując, wydaje mi się, że wielu wystawców, jak również odwiedzających, jak również organizatorów podsumują te targi jako zdecydowanie udane.
Frekwencja na naszym stoisku dopisuje. Mamy spotkania z osobami, które już były u nas na prezentacji, ale jeszcze chciały przyjechać na targi, spotkać się z nami osobiście i dowiedzieć się więcej szczegółów na temat naszego modelu biznesowego. Targi takie jak tutaj widzimy są dobrym miejscem spotkań z naszymi potencjalnymi franczyzobiorcami. Jesteśmy w stanie usiąść przy stole i porozmawiać o szczegółach inwestycji w nasz model. Dlatego lubimy przyjeżdżać na takie targi i być obecni, ponieważ pomaga nam to w rozwijaniu naszej sieci.
Jednogłośnie zwycięzcą został Xtreme Fitness Kielce. Gratulacje i zapraszamy zwycięzcę na scenę.